Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, powiedzmy, miejmy nadzieję serii, ale to się okaże. Otóż widzicie IRONMAN Challenge, jak mogliście zapewne zauważyć po tytule. Cóż, dlaczego IRONMAN Challenge? Ja tu sobie może w międzyczasie zacznę już moim spaczonym, kurczę, wojownikiem. A w międzyczasie wam powiem, o co mi dokładnie chodzi.
I'm listening, Delnadris.
Dobrze, więc tak, no jeżeli chodzi o ten challenge, to przede wszystkim, <clears throat> przepraszam, musicie się zgodzić z tym, że jest on nieco łatwiejszy niż kiedyś, ze względu na to, że po prostu teraz automatycznie po uzyskaniu 10 poziomu dostajemy właśnie jakąś tam specjalizację, co jest, powiedzmy, problemem, ale z drugiej strony nie widzę powodu, dla którego miałbym nie spróbować nawet mimo tego, że właśnie tą specjalizację już na początku wybraną mamy.
I need to target something first. Too far away. Target.
Ale <clears throat> wszystko fajnie, z tym, że postanowiłem taką jedną rzecz spróbować wprowadzić, to jeszcze zobaczymy.
I don't have a target.
W każdym razie chodzi mi o to, że, bo widzicie, robiłem jakiś czas temu ankietę, w której chodziło o to, żeby po prostu żebyście wybrali grę, którą chcecie oglądać,
I need to get closer. I need a target.
Ishnuala.
tak? No i praktycznie bez dwóch zdań wygrał Warcraft 3, co mnie bardzo ucieszyło, bo przecież bardzo chciałem zagrać w tą grę.
Go in peace. Can I assist you?
Problem jedynie polega na tym, że no, nie będę ukrywał, ale jestem bardzo zawiedziony ilością wyświetleń na tej serii. No, troszkę mi jest smutno, bo wiecie, no jednak ta gra wygrała, a mimo to nikt jej nie ogląda praktycznie. No cóż, tam bywa i tak.
Out of range.
W każdym razie ja i tak mam zamiar ją nagrywać, ponieważ chcę sam dla siebie przejść tę grę, zobaczyć, jak to wygląda, więc nawet gdyby nikt tego nie oglądał, to ja i tak bym ją nagrywał, bo po prostu chcę, tak? A tutaj z tą serią jest troszeczkę będzie inaczej. Otóż chodzi mi o to, że
It's too far away.
mam taki pomysł, który gdzieś tam już jeden youtuber zastosował. Nie będę mówił kto, ale w każdym razie zastosował go i naprawdę u niego się to sprawdziło.
I need a target.
I miejmy nadzieję, że tutaj również się sprawdzi, tak?
Chodzi mi o to, że ja wam teraz zaprezentuję, powiedzmy, gameplay, tak? Z jakiejś gry, no akurat w tym przypadku jest to Iron Man Challenge World of Warcraft oczywiście.
I'm out of range.
No i wygląda to mniej więcej tak, że w momencie, kiedy seria, powiedzmy, się wam spodoba, będzie tam odpowiednia ilość łapek w górę i tam, powiedzmy, może jakieś komentarze, ale najważniejsze właśnie te łapki, żeby były.
I don't have a target.
No i w momencie, kiedy wam się to spodoba i będziecie chcieli to oglądać, no to wtedy ja będę wrzucał kolejne i to kolejne filmy. W przypadku, kiedy na przykład wrzucę jakiś gameplay, powiedzmy z innej gry i okaże się, że nie ma on za dużo wyświetleń, że tych łapek jest tak mało, że wam się to nie podoba, to w tym momencie po prostu ucinam serię. Może troszkę drastycznie, ale miejmy nadzieję, że to fajnie zadziała, ze względu na to, że chodzi mi o to, że przez takie coś jak właśnie się stało z Warcraftem 3, naprawdę, wierzcie mi albo nie, ale odechciewa mi się nagrywać, i grać, ponieważ no sami rozumiecie, no chodzi o to, że po prostu ja się źle czuję w momencie, kiedy nagrywam coś i nikt tego nie ogląda, tak? Dla mnie jest to takie trochę smutne i troszeczkę mija się to z celem, powiedzmy, więc właśnie postanowiłem tym razem spróbować czegoś takiego może bardziej ostrzejszego, drastycznego, ale miejmy nadzieję, że wyjdzie to całkiem fajnie i po prostu nie będzie się wam to podobało, nie będziecie chcieli tego oglądać, to po prostu tego nie będzie. Wtedy za miejsce tego pojawi się może jakaś inna gra. No i wtedy znowuż staniecie przed wyborem, czy właśnie tego gameplaye z tego będziecie chcieli oglądać, czy nie. Więc myślę, że to tyle tytułem wstępu. Możemy spokojnie przejść do rozgrywki. Jeszcze tylko powiem wam, że jeżeli chodzi właśnie o Iron Man Challenge, no to wszystkie zasady znajdziecie właśnie w opisie tego filmu, jeżeli ktoś jest zainteresowany i nie wie. Ale pokrótce mogę wam tylko przybliżyć, że mniej więcej chodzi o to, że właśnie nie możemy używać każdego innego itemu niż koloru białego lub szarego. Więc itemy białe są właściwie na wagę złota, można powiedzieć. Dodatkowo nie możemy używać potionów, właśnie nie możemy specjalizacji wybrać. No co prawda akurat tutaj mamy wybraną już od razu, no ale domówi się trudno, tak?
Co tam jeszcze? No nie możemy oczywiście glyfów, enchantów używać i tak dalej, i tak dalej. Hearthstone'a również chyba nie możemy używać. Więc jest to, powiedzmy, utrudnienie. Zdaję sobie sprawę, że i wy to też pewnie zauważycie, że początek Iron Man Challenge, gdzie właśnie jesteśmy w tej startowej krainie, tak? Jest dosyć prosty i może troszeczkę się go, jakby to powiedzieć, źle oglądać, tak? Bo no co to za challenge, w którym, wiecie, no wbijamy się tam w jakiegoś mobka i zabijamy go na dwa strzały i nie ma tutaj praktycznie żadnego wyzwania, więc to będzie takie na początek trochę nudne i dlatego chciałbym was prosić i uświadomić też, żebyście po prostu nie zareagowali zbyt negatywnie na tą serię, że o, jakie to proste, idź panie, coś tam, nie? Nie, no w każdym razie chcę, żebyście byli po prostu świadomi, że to na początku faktycznie jest dosyć proste, ale potem już jakieś schody na pewno się zaczynają.
Ah, the great outdoors.
Zresztą jak tak oglądałem troszeczkę na YouTubie już tego, no to widzę, że tam już koło 20-30 levela niektórzy giną i to wcale nie jest tak kolorowo, tak? No, gdzieś tam pojedyncze mopki się zdarzają, po prostu no to wchodzimy w nie, nie ma problemu, tak? Dopiero problem zaczyna się w momencie, kiedy tych potworów jest coraz więcej. Gdzieś tam są takie grupy właśnie, gdzie powiedzmy, no nie da się wziąć tylko jednego potwora, tylko musimy walczyć z kilkoma naraz i wtedy tak ciekawie nie jest. No ale no to myślę, że oczywiście rozumiecie to, tak? I tak jak mówię, no jeżeli chcecie, żeby ta seria miała jakiś sens, żeby pojawiały się co jakiś czas odcinki z tego właśnie, to was proszę, abyście odpowiednie właśnie kroki poczynili, czyli na przykład zostawili, czyli na przykład zostawili łapkę w górę, komentarz również możecie napisać, jeżeli macie jakieś propozycje ze swojej strony. A tymczasem zacznijmy w końcu ten challenge. Co prawda już zacząłem, no ale wiecie, no teraz możemy sobie porozmawiać troszeczkę na inny temat, to był właśnie wstęp. No i dobrze, no jesteśmy, widzicie, mamy już prawie że czwarty level. Także spoko, no dokładnie. No i co? No i na początek być może zastanawiacie się, o Jezu, freak, grasz aliantem, o, ja, co się stało, nie? Powiem tak. Aliantami bardzo mało w życiu grałem, a już na pewno nie grałem nimi na globalu. Pewnego swego rodzaju właśnie chciałbym... O jest, szybko, o, koniec już do questa?
What is nature's call?
Nie!
Is there trouble? Hi!
Wziąłem tego questa czy nie?
Ah, the great outdoors.
Fuck you. Fuck you! Serio? <laughs> Nie. Zabiłem sobie potwora do questa. Nie. Dobra, nic, no poczekamy.
Is there trouble?
Dobra, w międzyczasie jak będziemy czekać, no to właśnie, dlaczego Alliance? No tak jak mówię, no dawno nigdy nie grałem właściwie na globalu w Alliance, gdzieś tam może jakiś małego, powiedzmy, niskolevelową postać sobie zrobiłem. I to wszystko właściwie, tak? Więc postanowiłem, że będzie to dla mnie fajne, nawet urozmaicenie. A dlaczego akurat Night Elf? Night Elf?
What is nature's call?
Nie wiem, w sumie polubię, jak macha swoim długim mieczem. Nie, tak szczerze mówiąc, fajną ma tą pasywkę właśnie Shadow Meld, gdzie możemy opuścić kombat.
Elune be with you. May the stars guide you.
To jest świetne i myślę, że w późniejszej fazie gry uratuje nam to tyłek niejednokrotnie, więc postanowiłem właśnie, że Night Elf. Po drugie, faktycznie podoba mi się styl walki Night Elfa, dlatego po prostu tak. Po trzecie, właśnie fajne jest w nim to, że, znaczy w nim, ogólnie Night Elfem grałem najwięcej chyba do 6. poziomu, więc właściwie nie mam, że tak powiem, żadnych doświadczeń związanych z tą klasą postaci, z tą klasą i z tą rasą, tak? Rasą, bo z klasą to mam, <clears throat> ale z rasą nie mam, przepraszam. Więc dla mnie też to będzie coś nowego, ciekawego. No i co jeszcze? No ogólnie podobały mi się krainy Alliance, więc chciałem je po prostu pooglądać, przybliżyć się ku temu, zobaczyć, jak to wygląda. Jestem teraz właśnie w Warcrafcie 3 troszeczkę tak bardziej się zainteresowałem właśnie lorem i tak dalej.
What brings you here? A sharp
No i też te krainy elfickie mnie tu jak najbardziej pociągają gdzieś, więc postanowiłem właśnie takim Night Elfem sobie zagrać. Zobaczymy, jak to będzie. No słuchajcie, no całkiem możliwe, że zginę gdzieś koło 20-30 poziomu, no i być może seria się skończy, a jeżeli się wam będzie podobać, no to zrobi się nową postać i tym razem to będzie coś innego, więc też jeżeli ktoś po prostu, nie wiem, źle mu się ogląda elfów, czy coś takiego, no to niech się nie przejmuje, bo prawdopodobnie, jeżeli oczywiście seria się przyjmie, no to zobaczymy jeszcze kogoś innego właśnie na tym challenge'u.
No i dobrze, tymczasem mamy właśnie zadanie takie dosyć długie, znaczy zadanie krótkie, tylko że dosyć długa droga do niego. Niestety, no ale co poradzić, tutaj niestety troszeczkę się trzeba nachodzić. No i co? Dostaliśmy chyba tarczę. Fajnie, że mamy tarczę i chętnie, wiecie co, właśnie, ważna rzecz. Bardzo Was proszę, dajcie mi znać, czy ja mogę w tym challenge'u zmienić sobie specjalizację. Ja wiem, że wspominałem o tym, że nie wolno, tak? Ale skoro już po wbiciu 10 poziomu dostajemy, tak powiem, z automatu właśnie tą specjalizację, no to tak mi się wydaje, czy aby przypadkiem bym nie mógł tylko raz sobie jej zmienić. Jeżeli mogę, no to jak najbardziej chciałem spróbować w prod, no wiadomo, tak? No przecież nie chcemy zginąć, więc wypadałoby się, żeby ten warrior umiał się jakoś bronić, no ale jak to wszystko wyjdzie, no to oczywiście zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie zginiemy, a seria się Wam spodoba, bo jeżeli się Wam nie spodoba, będę widział gdzieś tam, nie wiem, milion łapek w dół albo 5 wyświetleń raptem, no to oczywiście ja ten challenge sobie będę kontynuował gdzieś tam w międzyczasie, ale to wszystko już poza YouTube'em, poza nagrywaniem, po prostu szkoda czasu na takie coś, czego nie chcecie oglądać, więc wydaje mi się, że to jest dobry sposób, może delikatnie drastyczny, ale miejmy nadzieję, że to fajnie zadziała, bo u innych działało i faktycznie, tak? Mogę Wam nawet przytoczyć przykład ze swojego życia. Mianowicie był sobie youtuber X. Nie będę mówił kto, nieważne. W każdym razie ten youtuber X postanowił nagrać pierwszy taki odcinek, właśnie taki jak ja teraz nagrywam, taki informacyjny, i powiedział ludziom tak, no wiecie co, ja chcę nagrać to, dajcie znać, czy się Wam to podoba, czy nie. Oczywiście pod każdym filmem z tego dawajcie mi tam gdzieś łapki, komentarze. Jeżeli będziecie aktywni, jeżeli będę widział, że się to Wam podoba, że są wyświetlenia, że są łapki, no to wtedy będę po prostu to nagrywał, tak? A jeżeli powiedzmy przez dwa odcinki będzie aktywność, a na trzecim już nie, no to wtedy przestanę. No i ja sobie pomyślałem tak, kurczę, strasznie chciałbym go oglądać, tak? Strasznie chciałbym oglądać to, co gość robi.
Ten gameplay właśnie w jego wykonaniu, więc postanowiłem, że kurczę, no zależy mi na tym, żeby on to nagrywał, więc co mi szkodzi dać mu łapkę, tak? Co mi szkodzi kliknąć raz? Gość się musi namęczyć, naprodukować w tej grze, tak?
It's too far away.
Nagrywa to w świetnej, powiedzmy, jakości, to znaczy nie chodzi mi o to, że Full HD czy coś, tylko chodzi mi o to, że tego komentarz jest świetny. Dodatkowo właśnie,
I need to get closer.
no wiecie, no nagrywa to w bardzo dobrej jakości i jeszcze do tego dochodzi renderowanie, wrzucanie na YouTube'a, więc gościu musi, powiedzmy, na półgodzinny odcinek poświęcić jakieś półtorej, dwie godziny nawet, tak?
It's too far away.
Więc dla mnie to jest 5 sekund, żeby kliknąć tą zakichaną łapkę, tak? A dla gościa to jest, wiecie, parę godzin niejednokrotnie nagrywania i łącznie z montowaniem i wrzucaniem, więc chociażby przez sam szacunek dla twórcy po prostu tą łapkę się zostawiałem, tak?
I need to get closer.
Ale czasami po prostu przyznaję, że mi się tego nie chciało robić, tak? Gdzieś tam nie byłem zalogowany na YouTube'a, no i musiałem się specjalnie, wiecie, logować, no i tam i miałem takie doświadczenie właśnie, że jak ja mu nie dam, to tam jedna łapka w te czy we w te nic nie zmieni, tak? No ale wiecie, no jak potem pomyślało tak 1000, 5000 osób, no to <clears throat> faktycznie tych łapek jest mało.
I'm out of range.
A jeżeli chodzi o łapki, no to z tym jest właśnie... Oczywiście pozycjonowanie na YouTubie to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, moi drodzy, to jest po prostu motywacja, tak?
I need to get closer.
Nie oszukujmy się, ale strasznie źle się cokolwiek tworzy, nagrywa.
I'm out of range. I don't have a target.
W momencie, kiedy nie ma odbioru ze strony swoich widzów, tak? Taki twórca widzi, że coś po prostu się ludziom nie podoba, czegoś nie chcą oglądać, więc koniec końców, no mimo to, żeby bardzo chciał, no to po prostu odechciewa mu się kompletnie nagrywania, ponieważ mija się to troszeczkę z celem, tak?
It's too far away.
No, wracając właśnie do jeszcze tego przypadku z YouTube'a, no to tutaj jest sprawa tego typu, że wiecie, ja wtedy poczułem się taki, nie wiem jak to nazwać, zastraszony to złe słowo, w każdym razie, przepraszam, poczułem taki mus, że jeżeli ja tej łapki nie zostawię, to wtedy tych odcinków nie będzie, a ja je bardzo chciałem oglądać.
I'm out of range.
Więc no, mówię, kliknę tą łapkę, przecież nic się nie stanie, nie wiem, nie urwie mi palca, nie wiem, nie zginę, nie wiem.
Tak, po prostu ją kliknę i mam nadzieję, że inne osoby też to klikną i dzięki temu będę miał co oglądać i to bardzo fajną grę w wykonaniu jeszcze bardzo fajnego youtubera, jednego z moich ulubionych właśnie. Więc to tyle, tak, no teraz możecie sobie pomyśleć, że oho, że zaczyna się żebranie o łapki, coś tamtego. No jeżeli ktoś tak myśli, że żebram o łapki, że w ogóle coś takiego ma teraz miejsce, to ja bym bardzo prosił, żeby taka osoba, nie wiem, no zmieniła może nastawienie troszeczkę, tak, no bo wierzcie mi, że naprawdę, no żebranie żebraniem, tak, jasne, ale mam takiego troszeczkę, wiecie, doła po tej serii z Warcrafta. No ja to tak czy siak będę nagrywał, więc nie ma znaczenia, bo akurat ta gra mi przypadła bardzo do gustu i chcę i nawet muszę ją przejść od A do Z, więc co by się nie działo, to i tak ją przejdę i tak. Ale no jednak jestem troszeczkę smutny i zniesmaczony tym wszystkim i taki trochę nawet, bym powiedział, zdołowany i mam nawet takie, no nie wiem, takie przeświadczenie, że kończy się mój czas na YouTubie, że trzeba, nie wiem, pakować walizki do domu. Ostatnio na przykład, nie wiem, czekajcie, czy ja tu mam jakąś lepszą zbroję? Mam. Buty lepsze mam. Wybaczcie na chwilkę. Oto. Dobra, wyrzućmy jedną. Wyrzućmy tutaj sobie coś, może to.
Now what?
No i chodzi o to, że już nawet nie wiem, co <laughs> chciałem powiedzieć, kurczę, zabrało mi to chwilkę. Właśnie musiałem poczyścić te bugi, no i przez to się gdzieś tam pogubiłem. W każdym razie tak, no niestety ta seria nie do końca się przyjęła, jestem bardzo smutny i dlatego wolę już wam mówić co odcinek, żebyście mi dawali te łapki zakichane i komentowali te filmy. Po prostu chodzi o to, żebym widział, że to ma sens, tak? Bo jeżeli ja widzę, że coś nie ma sensu, no to faktycznie to nie ma <laughs> sensu i nie ma po co tego nagrywać, więc właściwie no tak jest, tak?
What brings you here?
Takie są dzisiaj realia, no. Ale dobrze, jeżeli chodzi o ten challenge, no cóż, no na pewno ten odcinek będzie troszeczkę różnił się od innych, tak? Będzie się różnił, bo ja tutaj musiałem pewne rzeczy wyjaśnić, musiałem wspomnieć o kilku rzeczach, przez co nie do końca, wiecie, ten challenge jest challenge'em, tak?
Feel free to browse. Good luck, friend.
No bo ja tutaj nie mówię o tym, co tam gdzieś robię, co się dzieje, tylko właśnie Mówię o tym właśnie, takie wprowadzenie zrobiłem. No i chciałbym, żebyście też nie zareagowali jakoś mega negatywnie, że ja tutaj pierdzielę o jakichś tam łapkach i tak dalej, bo po prostu no musiałem o tym powiedzieć, tak?
Del Naglis.
Musiałem o tym powiedzieć, możecie się spodziewać, że w następnych odcinkach będzie troszeczkę inaczej i nie będę już wspominał o tych łapkach i tak dalej, no może gdzieś tam raz powiem.
Hello. Good luck, friend.
Ale to oczywiście pod warunkiem, że gdzieś tam się wam to spodoba, no bo jeżeli nie, no to zamykamy serię, no i próbujemy coś innego, tak?
Peace be with you.
No wiecie, nie trzeba robić tak, że nie wiem, nie spodoba się wam to, no to ojej, mi się nie podoba, ja chcę się już nagrywać i tam, nie wiem, najlepiej usunąć kanał i iść płakać gdzieś do kąta.
Farewell.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu próbować, tak? Może gdzieś, może to też polega na tym, że
What brings you here?
ciężko jest wam wybrać, co byście chcieli oglądać, jeżeli nie wiecie, jak to będzie wyglądało w moim wykonaniu, tak? Może po prostu Warcraft ma takie małe wyświetlenia, bo jestem słaby w tym i nie umiem ciekawie opowiadać, nie umiem was zabawić i tak dalej. Może chodzi o to, że po prostu lepiej byłoby wam pokazać grę i dopiero potem, żebyście mogli zadecydować, czy wam się to podoba, czy się wam to nie podoba. No cóż, możliwe, że tak, możliwe, że nie. Ciężko mi powiedzieć, nie wiem. Ale wydaje mi się, że coś w tym jest. Wydaje mi się, że to ma sens, więc po prostu jeżeli się wam ten odcinek nie spodoba, albo przynajmniej nie spodoba się wam jego koncepcja, tak?
I can't move that right now.
No bo fakt, tutaj mówię troszeczkę inaczej niż powinienem, to jest challenge, a mówię o jakichś łapkach, więc tego nie bierzcie sobie do serca, tak?
I'm out of range. I need a target.
Po prostu polubcie samą ideę, czy wam się podoba Iron Man Challenge, czy się wam nie podoba i tyle, tak? Nie, dobrze, już kończę o tych łapkach, bo nie chcę się tutaj rozgadywać, nie chcę, żeby tam 20 czy iluś tam minutowy film, powiedzmy przez 80% czasu był o łapkach, tak? Więc tutaj jak najbardziej nie chcę was też przynudzać. Więc myślę, że powoli będziemy sobie gdzieś tam kończyć. To jest tylko takie, wiecie, wprowadzenie. Zobaczymy, czy wam faktycznie się to spodoba, czy się wam to nie spodoba.
I can't move that right now.
Jest to też taka troszeczkę niespodzianka z mojej strony, bo ci, którzy tam głosowali w ankiecie, to na pewno wiedzą, że do wyboru Iron Man Challenge nie było, więc jest to takie troszeczkę zaskoczenie, można powiedzieć.
It's too far away.
No ale zobaczymy, tak? No zobaczymy, no to tam nie mówię, że ja to muszę nagrywać czy coś, tak? Ja po prostu mogę sobie to przejść w ciszy poza YouTube'em i nie ma problemu, tak? Ale myślę, że jeżeli mogę coś nagrać i się z wami tym podzielić i świetnie się możemy razem bawić, To czemu nie, prawda? Zobaczymy, no, tak jak mówię. Może faktycznie się uda, a może się nie uda i wtedy będziemy myśleć o czymś innym. Więc tyle, tak? No tutaj chyba nie ma sensu, żebym wprowadzał już jakiś inny wątek do tego filmu. Myślę, że powoli możemy zakończyć tą całą gadaninę taką i po prostu już od kolejnych odcinków, jeżeli oczywiście zareagujecie na to pozytywnie, no to już od kolejnych odcinków będziemy sobie rozmawiać o czym innym, będziemy się, miejmy nadzieję, dobrze bawić, więc jeżeli chcecie takie coś, to pamiętajcie o chociaż tej jednej rzeczy, już tam komentarz pal licho, ale chociaż ta jedna rzecz, bo jeżeli tego zabraknie, no to niestety, ale seria umrze po pierwszym odcinku. To będzie tak trochę smutne, ale zobaczymy, tak. Jak nie to, to co innego, także nie przejmujcie się, nie myślcie sobie, że jeżeli, nie wiem, nie dacie mi łapki w dół i tej serii po prostu nie będzie, łapki w górę, tak? I tej serii nie będzie, to że ja usunę kanał czy coś. Nie, pamiętajcie, że robię też to dla przyjemności, sprawia mi to frajdę, więc fajnie jest po prostu dla mnie nagrywać, ale tak jak mówię, no chciałbym też widzieć, że wam się to podoba i że chcecie to oglądać, bo w przeciwnym wypadku to jest takie trochę smutne i mimo to, że mi się podoba nagrywanie, to wcale mnie to już tak nie cieszy, jeżeli tego nikt nie ogląda i nie chce gdzieś tam i mu się to nie podoba. No i dobrze, moi drodzy, w tej oto pięknej studni, w której musimy zanurzyć nasz flakonik, myślę, że powinniśmy zakończyć dzisiejszy odcinek. Oj, przepraszam. Powinniśmy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że troszeczkę wam to wyjaśniłem, że zagłosujecie na to. Jeżeli nie, no to trudno, to może coś innego. W każdym razie ja się z wami żegnam bardzo ciepło, życzę miłego weekendu i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. A z jakiej gry, to zobaczycie sami. Trzymajcie się ciepło. Cześć!